Kurwa. Słucham.
Dzień dobry. Ja dzwonię z ogłoszenia w sprawie lamp do Forda Mondeo. W jakim stanie są te lampy?
Co? Lampy do Mondeo? No mam, przecież ogłaszałem, nie? W jakim stanie? No proszę pana, igiełka. Jak nówki. Szkiełka nieporysowane, uchwyty wszystkie w całości. Proszę pana, no naprawdę, zapraszam. Za ile? Za godzinkę będzie pan? No to proszę bardzo. Na tym. Proszę pana, to jest Żmichowskiej... Nie Żmichowskiej. Ojej, kurde, bo ja jestem w tej chwili w pracy. Proszę pana, na tym, na Żurawskiej 12. Tak, i to jest warsztat samochodowy. Żurawska 12. No, za ile?
To ja za godzinę będę.
Dobra. Czekam, czekam, jeszcze poczekam, bo do domu miałem jechać, ale poczekam na pana. No, dobra, dobra, dzięki śliczne, zapraszam. Uwaga, leci.
No.
Te, młody, weź na dół zejdź, bo klient po te lampy jedzie, to byś przygotował je, wiesz, do handlu, dobra?
Dobra, już idę.
No to dobra, to ja czekam tutaj na dole. Narka.
Zaraz zejdę, nara. Co jest?
Weź te lampy przygotuj, bo frajer jedzie, kurde, nie? Bo ja nie mam czasu, bo tego i tego, wiesz, najazda muszę robić, nie?
No dobra. A gdzie jest sprzęt?
Koło giętarki stoi. Ja naprawdę nie mam czasu, no.
Dobra, zaraz mu tu przyszykuję.
Tylko ładnie panu zapakuj, ej, man!
Nie ma sprawy!
Pudełka, zapakuj ładnie. Kurwa.
Już.
Idę. Pan po te lampy?
Tak, ja podelam.
Proszę bardzo, naszykowane są. Miodziunio, proszę pana. Proszę bardzo, zapraszam. Proszę wejść, proszę. Proszę bardzo, zapakowaliśmy panu.
Through your wall, through your wall. Go strip down to your drawers.
Pranie. To może
All my niggas want it all.
Nie, proszę pana, tak jak mówiłem, po 200 za sztukę inaczej nie.
Puści na piwo. Niech pan opuści zdychę na sztukę.
Nie, panie, nie, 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 nie.
No na piwo.
Mogę panu butelkę po piwie dorzucić.
Nie no, na piwo, naprawdę.
Dobra, to chodźmy, pogadamy za bramą. No. Bo tu wie pan, teściowa mieszka, to kurczę. Rozumiem.
Tak.
Może podsłuchiwać. To jak?
Siemano.
Handlujemy?
No dobra. No biorę.
Ile? Dychę czy dwie?
Dychę.
Dobra.
Dziękuję bardzo.
To tak jakbyśmy się tak rozliczyli. Fajnie, ziomalu, cześć!
Do widzenia.
Do widzenia!
Mam nowe lampy. Super, tak? Fajnie. Uważaj kurwa jak chodzi! Jezu! Moje lampy! Kurwa! Zbiły mi się! Jebany śmiecie! Zatrzymane lampy! Mondeo! 400 zł można wyjechać!